Włączamy wyważarkę i przechodzimy do procedury kalibracji miernika dwa D. Kombinacją klawiszy Stop oraz pięć G rozpoczynamy procedurę kalibracji. Pierwszą czynnością będzie wyciągnięcie miernika na sto milimetrów. Potwierdzamy przyciskiem A L U. Następnie wyciągamy miernik na dwieście trzydzieści pięć milimetrów. Końcówkę pomiarową opieramy o pierścień wału. Potwierdzamy przyciskiem A L U. Teraz zakładamy koło. Jeżeli posiadamy koło inne niż piętnaście cali, klawiszem D zmieniamy średnicę na docelową. Następnie przykładamy miernik do krawędzi felgi tak, jakbyśmy dokonywali pomiaru. Klawiszem A L U raz potwierdzamy, że mamy koło o wybranym rozmiarze, a drugi raz, aby zakończyć kalibrację. Kalibracja miernika dwa D została zakończona.